W czasie wojny koreańskiej w latach 1950-1953 łącznie około 1000 amerykańskich żołnierzy dostało się do niewoli koreańskiej i niemal 40% z nich zmarło w obozach, przy czym warunki były względnie godziwe, to znaczy nie brakowało jedzenia, nie spali pod gołym niebem, praktycznie nie było też żadnych tortur fizycznych. Misja Koreańczyków była niebywale prosta. Ich celem było złamanie Amerykanów poprzez pozbawienie wsparcia, które mogłoby wynikać z jakichkolwiek relacji międzyludzkich. I w tym celu Koreańczycy stosowali trzy strategie. Po pierwsze, promowano donosicielstwo i co ciekawe, nie nagradzano donosiciela ani nie karano ofiary, tylko po prostu promowano ten model zachowań. Po drugie, podważano lojalność wobec dowództwa i wobec kraju. To znaczy mówiono żołnierzom, że w obozie wszyscy są równi, że nie obowiązują stopnie. I kiedy pewien porucznik amerykański zwrócił uwagę sierżantowi, żeby nie pił wody z podejrzanego źródła, usłyszał w odpowiedzi: co ty wiesz, poruczniku, jesteś tylko wszawym więźniem, tak jak ja, po czym ten sierżant zmarł z powodu dezynterii. Filtrowano również korespondencję i to była trzecia strategia, czyli do żołnierzy docierały same złe wiadomości, na przykład o odejściu kobiety, a nawet wezwania do zapłaty. W efekcie żołnierze stopniowo tracili poczucie sensu życia, zostali złamani przez pozbawienie jakichkolwiek więzi i jakiegokolwiek wsparcia. Ten odcinek otwiera czwarty sezon mojego SISU dotyczący helpdesku, a więc otaczających nas ludzi. Jest to sezon bardzo ważny, bo jak dobrze pewnie wiesz ze swoich doświadczeń, ludzie mogą wzmacniać albo osłabiać Twoje SISU. Na portalu TED Talks znajdziesz piękny wykład profesora Roberta Waldingera z Uniwersytetu Harvarda. Waldinger jest czwartym kierownikiem badań, które trwają od 75 lat. Bierze lub brało w nich udział 700 uczestników, którzy byli bardzo szczegółowo badani rok po roku. Niewielka część tych uczestników ciągle żyje. Celem badań było znalezienie odpowiedzi na jedno pytanie. Co decyduje o dobrym, zdrowym życiu? Co decyduje o naszym szczęściu i wewnętrznej sile? 75 lat badań pokazuje nam jedno, że to nie cholesterol, nie wykonywany zawód i nie poziom zamożności decydują o naszym SISU.
Nasze zdrowie, hart ducha, szczęście zależą od dobrych relacji. Przy czym decyduje tutaj jakość, a nie ilość. Sieci społecznościowe są antyspołeczne, do tego wątku wrócę jeszcze w 41. odcinku mojego SISU. Funkcjonowanie w zdrowym, dobrym związku albo w grupie solidnych, ciepłych, bliskich przyjaciół jest wyjątkową tarczą przed momentami próby. I oczywiście tutaj w Twojej głowie może się pojawić pytanie zaraz, czy introwertycy też tak mają? Być może Ty, tak jak ja, dobrze albo nawet lepiej czujesz się w samotności. Gdy wybuchła pandemia COVID-19, moje wykłady na konferencjach zamieniły się w webinary i w trakcie kilku kwietniowych webinarów zadałem uczestnikom pytanie związane z ich reakcją na izolację społeczną wymuszoną przez pandemię koronawirusa. Podczas każdego webinaru setki uczestników za pomocą swoich smartfonów wybierały jedną z czterech opcji. Pierwsza opcja to izolacja doprowadza mnie do szału, a więc jeszcze chwila i zwariuję w tych swoich czterech ścianach. Druga opcja, nieco bardziej lightowa, cóż, brakuje mi kontaktów, ale jakoś daję radę. Trzecia opcja, bardziej introwertyczna, dobrze mi wśród ludzi, ale samemu też jest okej. No i wreszcie czwarta opcja, generalnie ludzie mnie denerwują, więc tak naprawdę ta izolacja społeczna jest dla mnie super. Łatwo się zorientować, że te dwie pierwsze odpowiedzi mają bardziej charakter ekstrawertyczny, dwie kolejne introwertyczny. I kiedy w kwietniu spływały do mnie setki, a później już tysiące głosów od ludzi pracujących w różnych firmach, okazało się, że te głosy rozkładają się praktycznie porówno, to znaczy tyle samo osób albo prawie tyle samo osób wybierało opcję A lub B oraz C lub D. Sprawa jednak jest taka, że sisu introwertyków również bardzo mocno zależy od relacji z innymi ludźmi. Jest taki świetny film sprzed około 20 lat, nazywa się Smak Życia i to jest historia młodych ludzi z różnych krajów europejskich, którzy spotykają się na programie Erasmusa w Barcelonie. Jedną z bohaterek tego filmu jest Wendy, która jest molem książkowym, nie lubi imprez i w pewnym momencie przyjaciele wyciągają ją na imprezę, wyciągają ją na dyskotekę. Ona tłumaczy, że nie pójdzie na imprezę, bo tego rodzaju wydarzeń po prostu nie lubi. Podirytowana Wendy tłumaczy swoim nieco namolnym przyjaciołom, że nie jestem taka, doskonale sobie radzę bez innych. I następna scena pokazuje Wendy wyciągniętą przez przyjaciół, podchmieloną, spoconą, szczęśliwą, tańczącą gdzieś tam na środku wielkiego parkietu. I ta scena do mnie przemawia, dlatego że ja też jestem dzikiem i moja ekstrawertyczna żona wiele razy na siłę wyciągała mnie na jakieś spotkania z przyjaciółmi albo na imprezy, z których po prostu wracałem szczęśliwszy albo z podładowanymi bateryjkami. Introwertycy też bardzo potrzebują relacji. No, jaka jest różnica pomiędzy mną a ekstrawertykiem? No taka, że ja po prostu się bardziej przed tym bronię.
Podsumowując, życie i kariera nauczyły mnie, że potrzebne jest szczęście do ludzi, a nie do wygrywania w totolotka. I dotyczy to szczególnie momentów próby. O tym będzie kolejny odcinek.